I co będziemy nagrywać? Aha, no to wszystko powiemy, oczywiście, że tak. No, wiadomo. Tak? Jesteś teraz kierownikiem budowy? Mhm, no to dobrze, no bardzo dobrze, brawo. Nierówno wylali? Równo. No wiadomo, że równo. Kto zepsuł szmaciaki? Nie, nie ty. Aha, wiadomo. Ty zepsułeś? Agent. Dzień dobry, kochani, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku Prosto z Kenela. Jak widzicie, dzisiaj Aresku ma bardzo dużo rzeczy do powiedzenia. Dokładnie, a my oprócz tego, że cieszymy się z tego, że Aresowa wioska już jest, zaczyna być budowana, no to zaczynamy od takiego bardzo ważnego apelu, a mianowicie od naszego kanału na YouTubie. Otóż wyobraźcie sobie, że jeśli będziemy mieli określoną liczbę subskrybentów i czas oglądania, to wówczas jest szansa na to, że fundacja będzie zbierała, będzie otrzymywała wpływy z reklam, które pojawiają się na YouTubie. Tak więc gorący apel do Was, abyście dzisiaj zaraz po tym programie weszli na nasz profil na YouTubie, link jest tutaj, i zasubskrybowali tamten kanał. Wszystkie filmy, które wrzucamy Wam na Facebooku, są tam dostępne. Wszystkie odcinki Mody na Muchę, którą tak często oglądacie, są tam dostępne. Wszystkie odcinki, 4 sezony z kamerą wśród Bobermanów są tam dostępne. Jak i również wszystkie odcinki tego programu Prosto z Kenela również możecie obejrzeć. Możecie tam znaleźć m.in. pierwszy odcinek Prosto z Kenela, który był dwa lata temu. W związku z tym serdecznie zapraszamy. No i pamiętajcie, im więcej będziemy oglądać tam filmów, tym lepiej dla nas i dla fundacji. Idziemy dalej. Jak wszyscy wiemy, no ostatnio na planie serialu Mody na Muchę doszło do wielkiego skandalu. Amberka pogryzła kamerę i statyw. W związku z tym producenci zastanawiają się, czy otrzyma ona gażę w Psynastii, w nowym hicie naszym hicie jesiennym. Ale to nie koniec, bo mamy dla Was konkurs. Każda osoba, która odgadnie albo poszuka na naszym profilu na Facebooku, ile zdjęć w kapeluszu ma Ares, otrzyma od nas kod, login do możliwości obejrzenia wszystkich odcinków Dynastii z 81 roku w serwisie Amazon Prime. W związku z tym, jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, szukajcie, ile zdjęć Ares ma w kapeluszu na naszym profilu na Facebooku. Każda osoba, która odgadnie, otrzyma od nas login i hasło do serwisu Amazon Prime, żeby obejrzeć wszystkie odcinki nie Psynastii, a Dynastii. Idziemy dalej. Cały czas poszukujemy drukarni, która wydrukuje nasze pamiętniki, a my przypomnijmy, że już za momencik rozpoczniemy dystrybucję tych pamiętników. W związku z tym trzecia część tego jakże ciekawego wydania, ciekawej książeczki będzie dostępna, ale nie martwcie się, dla osób, które dopiero do nas dotarły, będzie również możliwość zamówienia wszystkich trzech części pamiętników. Nowego początku, Toastu za życie i trzeciej, najnowszej części Czas. Myślę, że będzie to lektura, która jest na pewno warta uwagi, a przy okazji będziemy mogli wesprzeć potrzebujące zwierzęta. Idziemy dalej. Pamiętajcie o naszym profilu na Instagramie, pamiętajcie o naszej stronie www, no i przede wszystkim pamiętajcie o naszym kanale na YouTubie. Tam, tak jak powiedziałem na początku, warto zasubskrybować i jak najwięcej filmów obejrzeć. Dzięki temu, kiedy przekroczymy pewną ilość godzin oglądania i pewną ilość subskrybentów, będziemy mieli możliwość otrzymywania wpływów z reklam, a to zasili z pewnością konto fundacji. Niech to będzie wspaniały, udany i przede wszystkim uśmiechnięty tydzień. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień. Tyle zostało z jednego, a tyle zostało z drugiego. Ktoś chce? Areniu? A, i ona wtedy pogryzła tą kamerę. No to szatanka. Jak pogryzła kamerę i nie będzie Krystel grała. Nie będzie Krystel grała.